Dziękuję za nominację. Wbijam się na moją Hot szesnastkę. Wjeżdżam tu na beat, chociaż wcale nie rapuję. Za tę nominację ja serdecznie wam dziękuję. Tutaj Leszek, dyrektor S O S W. Lecę z rapem, bo nikt nie spodziewał się mnie tu. Jestem w szoku, że na bicie płynę gładko jak ta płotka. Chociaż bardziej wolę łowić, szczytny cel nas spotkał. Dla medyków wciąż zbieramy, więc im grosza daj. Siepomaga, to jest ważne i nie róbmy jaj. Dzieci w domach, my tęsknimy, zdalne nauczanie. Szkoła pusta, zero śmiechu, coś nie tak jest grane. Czekam tylko, aż wrócimy tu do normalności. Wtedy radość, śmiech i spokój u wszystkich zagości. Kwarantanna nam nie sprzyja, dobrze wiemy o tym. Spędźmy więc ten czas z rodziną, po co wpaść w kłopoty. Już niedługo, jeszcze trochę, znowu się spotkamy. Będzie można znowu być blisko, wtedy pogadamy. A teraz nominacje. Nominuję Zarząd Stowarzyszenia Pomocy Osobom Niepełnosprawnym i ich rodzinom Mamy Siebie w Hrubieszowie oraz pracowników i nauczycieli Niepublicznego Przedszkola Specjalnego o tej samej nazwie.